dwudziestego czwartego czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Marienkrankenhaus. Przyjęty przez arystokratów świata. Katolicki. Powstało osiemnastego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku. Opiekowa, opiekuje się nim Matka Boża. Dlatego też jest ta figura. Przeżyłam tam wiele łask, otrzymałam. Byli tam również święci kapłani. Nasz przyjaciel, ksiądz Olczyk, urodził się trzynastego maja, mar, <laughs> lipca w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Był siostrzeńcem biskupa Bareły, który otrzymał święcenia kapłańskie dwudziestego piątego marca w czterdziestym czwartym roku w kościele świętego Tomasza w Krakowie, ulica Szpitalna. Pamiętam, jak myśmy go poznali. Razem z nim, z nim zakładaliśmy dwudziestego szóstego czerwca w dwa tysiące pierwszym roku wspólnotę rodzin. Myślałam wtedy, że Stefan Wyszyński jest kardynałem świętym. Tak się cieszyłam, że jest to w roku świętego kardynała Wyszyńskiego, w stuleciu jego urodzin. I tak myślałam wtedy, że Matka Boża, Królowa Polski, jest w Częstochowie.
آره آره.
Jak bardzo
در ورودی
zwiedli nas arystokraci świata.
چیزم بذارن خیلی راحته.
Ksiądz Olczyk był rektorem seminarium w Częstochowie. Jego wuj był w seminarium częstochowskim w Krakowie. Święcenia kapłańskie zawdzięcza niezwykłemu kapłanowi, ksiądz Stanisław Czajka. Urodzony w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, był w liceum Piusa Dziesiątego, które było wtedy we Włocławku. Zawierzył całe seminarium duchowne Matce Bożej w roku łaski tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, kiedy cały świat, nasz ostatni fatimski papież Pius dwunasty zawierzył Matce Boskiej, Niepokalanemu Sercu Maryi. Rektor Czajka zawierzył też seminarium duchowne drugiego lutego w czterdziestym trzecim roku. Idziemy drogami nie tylko świętego papieża Benedykta piątego, ale idziemy drogami niezwykłego ostatniego fatimskiego papieża, Eugenio Pacelli. Jak wiele mieli wspólnego. Właśnie byłam w szpitalu, gdzie był kilkakrotnie nasz Eugenio Pacelli, ostatni fatimski papież. Urodzili się tego samego dnia w tym samym miejscu w Rzymie drugiego marca tysiąc w dziewięćset piętnastym roku urodził się Benedykt piąty, a nasz ostatni święty papież urodził się drugiego marca w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku, w sześćdziesiątą szóstą rocznicę urodzin świętego Leona trzynastego, który widział walkę, który nauczył nas modlitwę do Michała Archanioła, który wydał encyklikę przeciwko masonerii dwudziestego kwietnia w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku. Wcześniej dwudziestego szóstego marca w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku urodziła się Żydówka Emilia Kaczorowska w Krakowie na Smoleńsku, ulica Smoleńsk piętnaście, naprzeciwko klasztoru Felicjanek, Smoleńsk sześć, gdzie przez trzydzieści trzy lata od tysiąc dziewięćset trzynastego roku mieszkała święta matka Mariana Kolbe, mama Maksymiliana.
Władcy świata wiedzą o tym. Także idziemy tutaj ze świętymi i prosimy ich w tej trzeciej dniu nowenny do krwi Chrystusa o pomoc.